Hej, jest drugiego lutego i Flesz przypomina, że dzisiaj obchodzimy Dzień Handlowca, może jakiś handelek z skinami do C S A.
I haven't seen a kid coming out of the exit trials generate this.
Ostatnio mówiliśmy o grach sportowych Electronic Arts, a nie wspomnieliśmy o piłce nożnej. Zaskoczeniem dla nikogo nie będzie to, że wydawca szykuje FIFA osiemnaście. W niej zobaczymy kontynuację pomysłów z trybu fabularnego, tak zwanej Drogi do Sławy. E A poinformowało też, że FIFA siedemnaście była najlepiej sprzedającą się grą konsolową w dwa tysiące szesnastym roku.
You call me.
Być może słyszeliście, że jakiś czas temu firma Zenimax Media podała do sądu firmę Oculus V R za nadużywanie prac autorskich. Chodziło między innymi o złamanie kontraktu i kradzież dokumentów, której miał dopuścić się John Carmack. Sprawa zakończyła się na korzyść pierwszej z firm, w skład której wchodzi między innymi Bethesda. Oculus ma wypłacić odszkodowanie w wysokości pięciuset milionów dolarów. Studio Simbin pracuje nad grą G T R trzy, czyli kolejnym symulatorem motoryzacyjnym. Ta produkcja ma zainteresować zarówno ludzi oczekujących po prostu dobrej zabawy, jak i symulacyjnego podejścia do sprawy. W ten sposób firma chce dotrzeć do szerszej widowni. Gra będzie korzystała z silnika Unreal Engine cztery i prawdopodobnie zostanie oparta na znanych licencjach. Premiera ma nastąpić w dwa tysiące osiemnastym roku. To był moment. Studio Failbetter Games wrzuciło na Kickstartera zbiórkę na Sunless Skies, czyli kontynuację swojej gry Sunless Sea i w zaledwie cztery godziny zebrali potrzebne pieniądze, to jest sto tysięcy funtów. Oczywiście dalej można wspomagać dewelopera. Sama gra będzie rozgrywała się w zupełnie nowej epoce. Pokierujemy w niej kapitanem gwiezdnej lokomotywy.
We stand together!
Nintendo kontynuuje szturm na urządzenia mobilne. Po Super Mario Run firma wypuściła grę Fire Emblem Heroes na systemach iOS i Android. Produkcję można ściągnąć za darmo, chociaż oczywiście znajdziecie w niej mikropłatności. Na kolejną z obiecanych gier, to znaczy Animal Crossing, przyjdzie nam jednak trochę poczekać. Premiera została przełożona na później.
Not while I draw breath.
Firma Sony podała wyniki finansowe za miniony okres świąteczny, a więc najważniejszych kilka miesięcy w roku w branży. W tym czasie do sklepów trafiło dziewięć milionów i siedemset tysięcy konsol PlayStation cztery. To wynik lepszy niż najlepszy wynik PlayStation dwa za podobny okres. Cały koncern Sony zarobił dzięki temu czterysta trzydzieści jeden milionów dolarów. I to wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę. Cześć!